Dobra, jebać.
To stary, jak...
Trzy, dwa, jeden, dawaj. Ty kurwa!
Ja z ręcznego, stary.
Auto nas wyprzedza, stary!
Napiszcie tak, jebać golfa, tylko Audi.
Nie robię. Tylko Audi. Dwa, jeden, zero.
Chuju, ty sobie kurwa dodajesz.
Nic nie dodaję. To jak chcesz, to chodź od nowa.
Czemu? No na tym.
Ła!
<laughs> Spadłem z mostu.
Widziałem, widziałem, widziałem.
O stary, nie no, przyjedź tu chuj, musisz to zobaczyć.
I ja pierdolę, gdzie ty jesteś?
Jak tego, jak tego nie zobaczysz, stary, to ten odcinek nie ma sensu, nie?
Pokaż to, gdzie ty jesteś?
Leżę na dachu, <laughs> leżę na dachu.
<laughs> Poczekaj.
Dobra, trzy, cztery.
Skurwysyn. Do zakrętu. O, o, stary.
O kurwa, o kurwa, o stary, o stary.
Łe! Wyjebałem auto, wyjebałem auto, wyjebałem auto. Wyjebałem kompas z mapy, chłopie. Zobacz, co robi. Wpierdala się w te w zwierzęta, zobacz. Cześć, siemanko, witajcie mordeczki, z tej strony Kuzyna, ja was witam bardzo serdecznie w, kurwa, czwartym, piątym, nie wiem, odcinku z Truck Logistica Simulatora. Jest oczywiście ze mną Tanasisko.
Dzień dobry.
Słuchajcie, dzisiaj sobie czy, <laughs> nie robię tylko Audi, pamiętajcie, jedziemy dzisiaj Audi.
Pierdolę, nie robię. Tylko
Tak to wygląda od środka. Zapraszam na poprzedni odcinek do Tanasa, tam były zajebiste akcje koparkami, bo dodali update nowy, czyli budowlankę dodali.
Dawaj, kuzyn, ho. O stary, jak się tu bokiem lata, o nie wierzę.
Właśnie widzę. Poczekaj, ja też spróbuję.
What the fuck?
Łe! O, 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 o! Oczywiście kierownicą jedziemy sobie. Fajnie biorę słupki ze sobą znowu.
A jest, to co tym busem trzeba ro- trzeba robić.
I normalnie dzisiaj jeździmy Audicą. Paczki rozwozić. Zobaczymy, jaka różnica. Dobra, dawaj. Wejdź teraz też w to. I bierzemy jakieś zlecenie.
No.
Yy, wózkiem widłowym czy paczkę od razu?
Może być, obojętnie, obojętnie. Coś najdłuższego bierz, co jest.
No to wiecie co, to zrobimy jedną misję z wózkiem widłowym, a drugą zrobimy, gdzie po prostu paczkę weźmiemy i tyle.
To masz teraz wózek, tak?
Mhm.
Dobra. No to biorę.
A jest, normalnie, no ten. Aha, zapomniałem wam powiedzieć, postanowiłem sobie wziąć taką e, fajną, wcale nie brzydką kobietę jako postać.
Także lecimy od razu. Jakoś się nauczyłem już te paczki. Aha.
O Boże, paczkę zgniotłem, kurwa.
Już?
Ue. No stary, od razu.
Dobra, mamy jedną.
Wjechałem w nią i od razu się zgniotłem. Nie wiem, czy się będzie działo na autostradzie, jak będziemy jechać tą audicą, nie? Ja już to widzę.
Ch- no chyba, że będziemy jechać szybko, ale ja się tam postaram, bo...
Się zdaje, się zdaje, że ja będę mówił, nie robię.
Wiesz, że jak ten, nie? Jak raz e, stukniemy się tą audicą, i to paczki nie będą zgnie- zgniecione, nie będą wyle, wyle, tego nie wylecą, tylko chłopie one wypierdolą na Marsa, tak jak ty.
Kuzyn, patrz to. Ma.
A jak ty re...
Łe!
re... <laughs> Jeba, mam to na odcinku!
Bo kierownica force feedbacka mi nie opuściła.
Czekaj, gdzie ty?
Naciągam, nie naciągam hamicę. Dobra, teraz mam, pa, teraz.
Tak to mordeczki wygląda.
Czekaj, kuzyn, ja to, ja to naprawię. Czekaj, czekaj, kuzyn.
Gdzie ty jedziesz?
Naprawię swoją godność, czekaj.
Boże, on na wstecznym zapierdala, gościu, zobacz.
Patrz, kuzyn, patrz teraz.
No, dawaj.
Jak?
No, powiedzmy, no.
Dobra, tam kuzyn.
Zobacz, ja ci pokażę, jak to się robi.
Pierdzielić.
Zobacz, zobacz.
No dawaj, no.
Zobacz, widziałeś to?
Fajnie, no.
Fajne mam przód, y, tył teraz, no, fajny, fajny zgnieciony y, tył mam, fajny.
Na razie, kuzyn. Czekaj.
Dobra, mordeczki, mamy przyczepę. Łe.
Jak to zapierdziela, nie? O, ale jest nawigacja w środku, stary.
Widziałeś po środku tego?
No, kozak.
Konsoli. A jaka to jest audica w ogóle?
O, nie wiem.
To jest chyba A osiem to jest?
Fajne, no. To może być A, A piątka, A siódemka, A piątka. Nie wiem. A siódemka chyba, wiesz?
Limuzyna, no A siódemka chyba. Mordeczki, tak jak mówiliśmy u Tanasa... O Jezu.
Mam paczki jeszcze? Kuzyn, mam paczki jeszcze?
Mm.
Ja mam.
Czekaj, ja sobie włączę te...
Stary, już mam sto dwadzieścia, nie?
Tylnie.
Jak to zapierdziela.
Dobra, włączyłem sobie tylne...
Może tym na Marca polecę.
Tu byś nie poleciał na Marsa, tylko w galaktykę byś wypierdolił, to ja mój stream najlepszy.
Stary, dwieście! Ja pierdzielę dwieście!
Jedziesz dwieście?
No nie no, zwolniłem chłopie, bo na autostradę wjeżdżam, to gdzie by nie <laughs> wyrobił na zakręcie już całkowicie.
To przecież, poczekaj, ja też. sto czterdzieści osiem, sto pięćdziesiąt.
Dobra, teraz na autostradzie polecę ostro. Dobra, gaz, opór.
O Jezu, jak ty zapierdalasz! No fajnie, widzieliście ludziska, jak to teraz się kończy takim?
Redukcja na trójkę i
Jedziemy tutaj.
sto pięćdziesiąt, kuzyn.
Czekaj, czekaj, bo ja zwolniłem na chwilę, bo na zakręt nie wejdę.
O stary.
Dobra, jadę. Doganiam cię.
Trzeba mordeczki zobaczyć.
Szóstka! Szóstka!
Na szóstce jedziesz?
Dwie paki! O kurwa, hamuj! Łe!
I wyjebał się gościu.
<laughs> Nie, no gdzie? Co ty? Trochę barierki przetarłem, ale
Zapierdalam, stary, sto sześćdziesiąt zapierdalam.
<laughs> dobrze to zobaczyć, kurwa.
Boże, boję się, boję się skręcać. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, zjazd, zjazd, zjazd.
Ty masz tam zjechać?
No?
Ja miałem prosto cały czas.
Nie, ja muszę zjechać.
Aha. Ja mam tędy.
A, fajne, fajne te zlecenie zaakceptowałeś moje.
Ale to tamtą samą ten jedziemy, to ja inaczej.
Aha, no inną drogą jedziemy, no dobra, ale to takiego samego celu. Ja mam te rondo zjebane teraz.
Na pewno poza... O kurwa, stary. Pachołki ze sobą zabrałem.
Dobra, fajnie mi wyszło nawet. <clears throat> Aha, no! Mogłem też prosto jechać, ty po prostu chyba nie...
Ły, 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 kurwa.
Nie wystraszyłeś ty, pecie.
Moje paczki! Moje paczki. O stary.
Dawaj, poczekam na ciebie tutaj na zjeździe, czekaj. Na zjeździe autostrady. Dawaj, bo to już nawet koniec zlecenia jest.
Fajnie, że...
Łe, jak wykurwił!
Ły. O stary, przyczepka mi się odpięła.
Widzę to, widzę to, elo, elo.
Plus pół samochodu nie mam.
Mordeczki, weźcie przeczytajcie, kiedy pełna wersja tej gry wychodzi. Bo my właśnie nie wiemy, bo tak też nie wiemy, co teraz robić dalej na odcinkach.
Jak? Dobra, paczka mi spadła znowu. Fajne, fajne uszkodzenie będę miał paczki, kuzyn, fajne. No, fajne. Fajne, no.
Dobra, wjeżdżam tutaj.
<laughs> Z tymi paczkami nie można bokiem wchodzić, kuzyn, jak coś.
trzy procent mam uszkodzeń.
Pa!
Ja... <gasps> Słup! Miałeś słup w aucie!
<laughs> I co? trzydzieści dwa procent, stary.
O kurwa, dawaj ty teraz zlecenie weź. Ja mam tył cały rozdupcony, ale dobra.
Dobra.
Dawaj, bierz ty teraz coś.
Czekaj.
Może napiszcie wy, mordy, co tego, albo Monster Truckiem się można przejechać też na następnym odcinku, odcinku Tanasa, jak chcecie.
Może znowu. No też.
E, dobra, ja tylko przyczepę teraz biorę. Bo nie wiemy, co już robić, bo to jest beta i po prostu nie ma jeszcze tak dużo funkcji odblokowanych, żeby...
No ale audicja jest petarda, nie? Stary, co mi się da podjadać to.
No, Audica jest kozak.
Chodź, kuzyn, patrz to.
Dobra. Gdzie ty jesteś, bo ja cię nie widzę? Gdzie ty? Aha, ty z tyłu jesteś!
No tu.
Ty tak szybko do mnie...
No bo przecież bokiem leciałem. No a jak?
Jebany, tak szybko do mnie podjechał. Dobra, jedziesz.
Patrz, kuzyn, pa.
A jak się tutaj ręczny włącza?
Łe!
Ło, ale poszłem. Ale poszłem. Pa, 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 środkiem we mnie jedziesz, pa. Dobrze. No, zajebiście. Widziałeś to?
<laughs> Nie.
No, to, to, to nawet i dobrze, że nie widziałeś.
Ły, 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 ły. O stary, spadłem. Stary, spadłem.
Widzę, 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 czekaj, ale teraz cię zoba. Juhu, kurwa.
Dobra, kuzyn, zobaczymy jeszcze.
No to zobacz.
No dawaj, no.
Ja jak smartem, ja, ja się czuję jak w smarcie.
<laughs> Widzę właśnie.
Zoba. I teraz zobacz teraz rondo jak wykurwia. Jak się ręczny zrobi?
<laughs> Ja mam na kółku.
Jak się ręczny robi? O Boże, czekaj. Co, co, ta, co tam Tanas, co?
Na ręcznym. O stary! Ły.
Ej, w ogóle...
Gdzie ja wjechałem, kurwa?
Ej, w ogóle...
Gdzie ja wjechałem?
Ej, jak tam paliwo? Czekaj. Trzeba zatankować. Ole mam przód wydupcony! O Jezu! Patrzcie na niego, co on robi.
<laughs> O kurwa, stary.
Ja pierdolę.
O stary.
Zobaczcie. On wjechał przodem, a stoi tyłem teraz.
<laughs>
Ja pierdolę. Nie, czekaj. Zgaś ten silnik. Kobieto.
O stary. Co tu się dzieje, nie?
Dobra, czekaj. dwadzieścia litrów, no trzydzieści, no ile ma, ile jest, no, no, o, pięćdziesiąt sześć, dobra.
Dobra, kuzyn, trzymaj się.
Elo, Tenos, elo, elo.
Teraz dwie paki idę. Chodź, ścigać, chodź.
Chodź.
Frajerze.
Ja ci pokażę, kurwa, jaki jestem kierowca.
Dawaj, ścigamy się? <laughs> Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, od tej linii, dawaj.
Poczekaj. Jak, pamiętasz, jak w Szybcych i Wściekłych, jak podjechał tak do przodu.
Stój.
Dobra, czekaj. Czekaj, gdzie jest ręczny u mnie?
Już?
Czekaj, gdzie jest ręczny u mnie?
Już, kuzyn? Już czy nie?
Nie, poczekaj. Gdzie jest ręczny u mnie? Dobra, jebać. Trzy, dwa, jeden, dawaj.
Bo stary, jak...
Ty kurwa!
Ja z ręcznego, stary.
Auto nas wyprzedza, stary! O, o! Uważaj, uważaj.
sto pięćdziesiąt.
I się ścigamy do celu.
<laughs> Stary.
Wiesz, że zjebałeś, nie? Aha, dobra, nie zjebałeś, nie?
Czemu?
Myślałem, że nie zahamujesz.
Aha, widziałeś.
Do celu się ścigamy, Pecie?
Fajnie, kuzyn, no. Gdzie jesteś? O, skurwysyn.
<laughs> Elo, elo! Elo, Pecie!
O ty frajerze.
O kurwa!
Przez ciebie nic nie widzę, kurwo.
Ale się boję, ale się boję. Łe!
<laughs> Ja te... O kurwa, stary.
Dobrze.
O nie, o nie, o nie. Co to się odjebało teraz?
O, widzieliście to, mordy?
Teraz to, co się odkurwiło u mnie, stary, to...
Dobra, zmieniam.
Pierdoliłem się w supa na tym, na tym, na tym, tym strażniku.
Zmieniam sam biegi.
Dobra, kuzyn.
Gdzie ty jest? O, ale cię wykurwiło, stary, to już wygrałem. Ja poczekam na ciebie.
No przecież wyjebałem tak, że, wyjebałem tak, że mnie cofło aż.
Do, dobra, to, to dalej, dalej się ścigamy. Ja poczekam na ciebie tutaj. Tylko gdzie ja mam ręczny?
To jest, naj, to jest najgorsze, że te samochody jeżdżą, że jak w nich wjadę, to mnie stopuje. O, siema, kuzyn.
Kurwa, chodź tu, mieliśmy się ścigać.
<laughs> Wygram to, kuzyn, nara.
Mieliśmy się ścigać. Ale oszust.
Dobra, chodź. Dobra, chodź. Kuzyn.
A to szkoda drogi teraz.
Nie no, tu jest fajna prosta, zobaczysz. Mówię ci, kuzyn.
Przy koniec zlecenia jest, pecie.
To stary, jest taka prosta. Dawaj do końca. Lecimy do końca, stary.
Nie widziałeś tego, ne?
Nie.
Dobrze właśnie, dobrze.
<laughs> Jebany. Dawaj do końca. Ja mam przodu, stary, w samochodzie, nie? Mam tak rozdupczony samochód, że ja na pewno tego nie wygram.
Dobra. Czekaj, czekaj. I, i gdzie jest ręczny? Poczekaj. Dobra, trzy, cztery. Ale czemu ty jesteś tak z przodu? Cofaj, chuju. Dawaj. Trzy, dwa, jeden.
Czekaj, no dawaj.
Jebać, dawaj.
Skurwysyn. Masz lepszy ten. Ja mam rozjebany samochód, wiesz?
Ta dobra, no ta, lepszy mam ten, no.
No serio, chłopie, ja mam całkowicie prawie rozjebany. Jak zajebie gdzieś jeszcze raz, to chuj po mnie jest. To miało być do końca ulicy.
Łe. Nie, no co ty nie mówiłeś?
Dobra. Ja pierdolę, nie mam samochodu.
To robimy tak. Robimy tak teraz.
<laughs> No nie.
Kończymy.
Stary, stary. Nie.
Chodź.
Chuj.
Kończymy zlecenie. Kończymy zlecenie i się ścigamy.
Stary.
Chodź.
Zobacz, jak mój samochód wygląda.
Ja nie widzę chyba tego, wiesz?
Wyślę ci zdjęcie. Wyślę ci zdjęcie. Co?
Idę się naprawić.
I ty chcesz się kurwa ze mną ścigać, stary.
Dawaj.
Zobacz face'a. Jak mój samochód wygląda.
Dobra, czekaj. Łe. Kurwa, znowu muszę się naprawić.
Ma sześć procent uszkodzeń, nie ma to.
Ja nawet nie widziałem. Dobra. Dawaj, naprawiaj się. I e, jedziemy na autostradę. I się ściga.
Ja będę tą prostą tam. Ja ci, ja cię zaprowadzę, gdzie jedziemy. Dobra, czekaj. Ja wiem, gdzie ja Ja wiem, gdzie jedziemy.
Dawaj, ho. No to mordy się ścigamy. Teraz w tym momencie piszcie w komentarzach, na kogo stawiacie.
Napiszcie tak, jebać golfa, tylko Audi.
Nie robię. Tylko Audi. Dawaj.
To dawaj.
Tylko d- skąd będziemy wiedzieć, dokąd się ścigamy?
Do końca, kurwa. Do zakrętu samego.
Aż tak, chłopie? Dobra, dawaj.
No zobaczysz zaraz.
Ja włączam światła.
Ale chodź. Chodź, ja wiem, nie tutaj, na tej, tej. Na tym moście, stary.
A, już wiem gdzie.
Tam jest ta prosta przecież, stary. Tam to będzie szło.
Pa chuj jak ten. Ty już teraz jedziesz y, w chuj szybko. Tylko nie psuj samochodu.
sto sześćdziesiąt. No nie, jeszcze ani razu nie przydupiłem. sto osiemdziesiąt mam. Hamuję w zakręcie.
Ja też mam sto osiemdziesiąt teraz. Ko- Kurwa, samochody tu są i przeszkadzają.
No to jest właśnie to, że ja tam jak się ścigaliśmy, to miałem samochód akurat. Tak żem wypierdzielił chłopie w barierkę, że nie wiedziałem, co się stało.
Dobra, czekaj, gdzie ty... A, już na ten, na ten most tam czerwony.
No tak.
O Boże.
Dwie paki jak nic będę miał, teraz miałem już dwie. Tam na tym moście chłopie z dwustu nie schodzę, nie nawet.
A sam zmieniasz bie- biegi?
Nie. Czasami teraz muszę zredukować, bo nie chcę mnie redukować, wiesz? To jest dziwne. Ale nic.
Dobra, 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 dobra. Tylko nie przydupi teraz żadne ściany.
Dobra.
Żebym dojechał normalnie.
Dawaj.
Jest most.
Od tej linii. Od tej linii dawaj.
Czekaj, stoję? Teraz. Dobra. Trzy.
Dawaj, ja odliczam, dawaj.
Ej!
Trzy.
Auto, auto wyjebało, czekaj. Auto wyjebało w nas. Kurwa. Dobra. Trzy. Eee. Dobra, mordy. Trzy.
Czekaj, bo żem kurwa ruszył, bo już tak dziwnie stanął tym samochodem.
Fajnie, no, fajnie, fajnie Tanas. Nadałoby się do takiego filmu Szybcy i Wesoli.
Czekaj. <laughs> Dawaj.
Trzy, dwa, jeden, zero.
Chuju, ty sobie kurwa dodajesz.
Nic nie dodaję. To jak chcesz, to chodź od nowa.
Czemu? Dobra, jedź już chuj.
<laughs> Bo chuj już przegrał.
No bo ci o ile, jak się wystartował przede mną.
No to, to, to weź ty zaraz policz i będziemy się wracać, dobra?
Dobra, dawaj, zobaczymy. Jedziemy do samego zakrętu.
Do pierwszego skrętu?
Do zakrętu, na zakręcie musisz wyrobić, stary.
Jakiego?
dwieście dziesięć, dwieście.
Na jakim zakręcie?
No na tym.
Ła!
<laughs> Spadłem z mostu.
Widziałem, widziałem, widziałem.
O stary, nie no, przyjedź tu chuj, musisz to zobaczyć.
I ja pierdolę, gdzie ty jesteś?
Jak tego, jak tego nie zobaczysz, stary, to ten odcinek nie ma sensu, nie?
I... Pokaż to, gdzie ty jesteś?
Leżę na dachu, <laughs> leżę na dachu.
<laughs> Poczekaj tam.
Stację benzynową się wpierdoliłem.
Czekaj, jak ja do ciebie mam zjechać? Poczekaj tam. Ja jadę do ciebie, jadę do ciebie.
Nie wiem jakim zjazdem. Ja pierdolę.
Jadę do ciebie.
Fajnie się jechało, kuzyn.
Poczekaj, czekaj. Ja.
I co ty teraz stamtąd nie ten?
Nie no, ten, przyjedź, obrócę się przecież.
Kurwa, i co teraz? Aha. Fajnie, że ja w ogóle teraz stąd wyjadę, no. Fajnie. Fajne te krawężniki tutaj są.
<laughs> Kuzyn. Stoi pet.
I ja, co tu się odpierdala? Ja nie wyjadę stąd, Tanas.
Co ty, co ty robisz, kuzyn?
Dobra, jest, mam.
<laughs> Jebany.
Widziałeś mnie?
Tak.
Aha.
Coś ty coś ty zrobił.
<laughs> Mam krawężnik!
Widzisz mnie, czy nie?
Boże, zobaczcie to. Czekaj, aż miniaturkę z tego zrobię.
Widzisz, że na dachu leżę?
Tak, czekaj, czekaj. Zostań tak, ja miniaturkę z tego strzelę. Będziemy mieli miniaturkę, stary. Kurwa mać!
Co mi się wpierdolił w stacji? Dobrze, że w G T A nie wybuchło.
Poczekaj, muszę teraz tak.
Kuzyn.
O, czekaj.
Kuzyn.
Co jest?
Wiesz, jak to robię?
Stój tak. Czekaj.
Widzisz, jak mi się koła kręcą, czy nie?
Nie, nic nie widzę właśnie. Jest, stoisz po prostu.
B.
Dobra, stój, stój. Dobra, jest. Dawaj, obracaj się. Tankujemy i wracamy na autostradę i teraz ty odliczasz, żeby nie było. Dobra. Teraz naprawiamy. Dobra, naprawiony. Mogłem kolor zmienić auta. E, dobra, biały jest też fajny. Łe. Dobra. Czekaj, od środka weźmiemy ten, bo nie umiem tak jeździć. Dobra.
Kurwa, cię przejechać nie da serio? O, tu siadam.
Odkąd zaczynamy?
Chodź, kuzyn.
Jak chcecie mordeczki, to napiszcie w komentarzach, jak, co mamy.
Łe!
I tak, i tak byśmy nie wykurwili w siebie. Chodź tutaj, chodź.
No w sumie to, nie, chodź tu, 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 chodź tu.
No to czekaj, muszę nawrócić.
Dobra. Tu jest ładnie ten. Chodź. To i to zostawię.
O, widzieliście to? Aha, fajnie, aż fajnie auto we mnie wykurwiło, no.
<laughs> Fajnie, no.
Dobra. No, odliczaj.
Czekaj. Gdzie do przodu jedziesz?
Czekaj. No.
Dobra. Trzy, cztery.
Skurwysyn! Do zakrętu!
No tak.
Auto mam przed sobą, auto mam przed sobą. Moja fajka, gdzie jest moja fajka? Dobra, jest.
Pierdolę, nie hamuję, pierdolę, <laughs> to muszę to wygrać.
Ja tak samo nie hamuję. Jak Dominik Toretto.
dwieście dziesięć.
Prosto, pro... O, o, stary!
O kurwa, o kurwa, o stary, o stary.
Łe! Wyjebałem auto, wyjebałem auto, wyjebałem auto! Wyjebałem kompas z mapy, chłopie! Zobacz, co robi! Wpierdala się w te w zwierzęta, zobacz!
To zobacz, gdzie ja jestem, stary.
O, stary!
To nic. Ja przeskoczyłem tutaj, gdzie, przeskoczyłem tutaj, gdzie tego baranka jebłem.
A... A Tanas, a Tanas na farmę się farminga symulatora teraz zabawi. Gdzie jest auto?
No stary, zobacz, jak mnie wykurwiło.
Ja do ciebie teraz nie pojadę, wiesz o tym? Ja do ciebie nie trafię.
Fajnie, no.
Ja pierdolę.
Tak, ja wrócę się dookoła.
Musisz Tanas, zobacz, ja wpierdolę te dwie akcje na początek, musisz zobaczyć, co ja zrobiłem z vanem takim.
Kuzyn, poczekaj, kuzyn, poczekaj tam. Czekasz tam?
No, czekam.
Patrz za siebie, patrz za siebie, pa. Siema, kuzyn.
Gdzie ty jesteś?
No serio, nie widziałeś mnie?
Ale przecież mówiłeś, że bym został tutaj, no to zostałem. O debil, widziałem, jak się steleportowałeś teraz.
Pod mapą byłem.
Boże, nie umiem teraz wycofać stąd. Dobra. Wiesz, co robimy?
Co?
Yy, chodź do miasta, jedziemy.
Driftujemy? Tak o?
Tak, na pełnej tej. Driftujemy teraz, dawaj, ho. Skręcamy tutaj w lewo. Zjeżdżamy i skręcamy w lewo.
Dobra. Nie ma problemu.
Fajnie, no.
Jebany jak wjechał.
Ja, ja wyjebałem w auto.
Debilu. Debilu. Debilu jebany.
O, ale widzieliście to? Dobra. I teraz wjeżdżamy tutaj.
Że kuzyn, tu jest autostrada jakaś jeszcze.
Widziałeś to?
Fajnie, no kuzyn, no.
Zobacz tutaj. Teraz na ten parking. I zobacz teraz. Łe! No i zaparkowałem i o to chodzi. No właśnie, chciałem wam taki widok teraz pokazać, mordy. Tą wodę <laughs> tutaj. I teraz na wstecznym.
Patrz kuzyn, patrzysz, patrzysz kuzyn, pa.
Zobacz teraz.
Fajnie, no. Kuzyn, zawisłem.
Zobacz. Zobacz, weź mi to, weź tak też zrób. Umiesz? No dawaj, pokaż. Pokaż jak umiesz, no.
Zawisłem, kuzyn.
Pokaż to, co ty żeś znowu odjebał, bo...
Dobra, już nic, jestem autostradą.
Dobra, chodź, kończymy odcinek.
Tutaj zaparkujemy. Z fajną miniatur...
O kurwa.
Fajna miniaturka też tak by była takim rozjebanym Audi.
O stary. Coś mi, coś mi w drzwi weszło.
Ja myślę, że to był Dawid, bo boi się teraz. Wyszedł z pokoju.
Gdzie ty jesteś?
On z tyłu ciebie, nie widzisz mnie?
Nie. Fajnie, no.
No, nie widziałeś tego nawet. Dawaj, chodź. Tu. I czyli co, mordeczki? To by było na tyle. To był taki odcinek, tak żeby wam pokazać, jak to w Audi się jeździ. To nie było nic takiego.
Dobra, kuzyn, trzymaj się.
Najbardziej to była beka, ta nas zapierdala znowu do wody. A chodź do wody, wjeba, wjebiemy się. Chodź na... Do, dawaj, na koniec jako pożegnanie do wody się wpierdalamy. Czekaj, tylko ja na ręczny się wpierdolę.
Czekaj, tylko gdzie tu jest jakiś wjazd? To jest jakiś?
Normalnie przez barierki.
Chyba nie. Nie da się.
Musi się dać.
Nie da się.
Nie da się, bo to są metalowe. Nie ma jakiegoś wjazdu tutaj?
Ho, ho.
Gdzie jesteś?
Tutaj z boku.
Dobra.
Kurwa, zawisłem, stary.
Łe.
Łe!
Dobra.
Wjechałeś?
Czekaj. Ja jadę do wody. Elo, Tanas.
Nie też.
E. Jadę do wody.
Ja z telemarkiem, stary. Co nie?
Łe! Siema mordeczki, dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę, wpadajcie do Tanasa na poprzedni. Dziękuję za oglądanie. Elo!
Halo.